And action.
Akcja!
It's a really good movie and you should watch it because it will really change your life.
To dobry film i radzę go obejrzeć. Może zmienić wasze życie.
I would want to be his best friend.
Zaprzyjaźnilibyśmy się.
I felt really touched by how he did amazing things and he's so sweet to others.
Byłam wzruszona tym, jakie cuda czynił i jaki był miły dla innych.
I would give him all the honor and respect I could possibly give him.
Darzyłbym go największą czcią i szacunkiem. Kim jesteś?
He's just a child.
To tylko dziecię.
He is not just a child.
Nie tylko. Młody Mesjasz.
He went through a lot of struggles, even though he could have just been up with God, enjoying his life, but he came down to the earth to die for our sins, even though he would go through a lot of hardships and difficulties and see pain.
Znosił wiele trudności. Chociaż mógł po prostu zamieszkać z Bogiem w niebie. Zszedł na ziemię i umarł za nasze grzechy. Było mu bardzo ciężko i bardzo cierpiał.
I feel excited to see how God touched my daughter's heart through the movie.
Cieszę się, że Bóg trafił do serca moich córek.
I loved it. I loved it, and I would definitely recommend seeing this movie with other families, and I would recommend it to them.
Byłam zachwycona i polecam ten film także innym rodzinom. To świetny film dla ludzi z mojego pokolenia.
I think this is a great film for people, my age, my generation. It tells the story of Jesus finding out what he's supposed to do.
Jezus dowiaduje się w nim, co ma robić. Widząc jego dzieciństwo, zacząłem się z nim utożsamiać.
I just have a new connection with him because I saw his childhood.
Trzeba to zobaczyć z dzieckiem.
You gotta watch it with your kid and let him know that they said he at a point of time Christ was a child, like your child.
Musi zrozumieć, że Jezus też był kiedyś w jego wieku.
As a kid, if you watch it, it just kind of changes you a little bit.
Jestem mała, więc film trochę zmienił moje spojrzenie.
Well, a lot.
Nawet bardzo.
I would encourage especially every Christian parent, to come and watch the movie because it's causing something in my kids' hearts.
Zachęcam wszystkich, zwłaszcza wierzących rodziców. Nie mam wątpliwości, że Bóg dotrze też do serc ich dzieci.
So I'm sure that God will touch their little hearts.
Młody Mesjasz w kinach.